Hej, cześć, witajcie, ja jestem Szajowski, a to jest DOOM The Dark Ages, odcinek 6. Ale takie miłe przywitanie, a au! Dobra, przegięliście pałę, chłopaki. Dzień dobry, kurier. Przesyłka InPost do rąk własnych. Gdzie macie ręce? Coś wam je urwało? <laughs> To nie mój problem, będzie awizo. <laughs> O, ominąłem. To ewidentnie wygląda jak... Au! Hamuj się, bydlaku! Ja tutaj się próbuję skupić. Jak ja mam tam... Nie, ja nie mam jak tam wrócić. <gasps> A nie, mam. Dobra. Nie przeszkadzaj mi. Tutaj. Tu coś było. Coś musi być. Au! Jacy oni są agresywni nagle. Są bardzo agresywni. Ale tu nic nie ma. To w sumie trochę po wała tu przyszedłem, no ale... Niech będzie. Tyle? Tyle z was było. Niestety. Biedni. To musiał być dla nich ból. Przegrzewaj się. Dobra. Nie wiem, z czego do nich strzelać. No z pulsonatora. On jest bardzo... Jak to? Satysfakcjonujące, o tak. Nie. Tutaj na pewno będzie rzeź. Prawda? Tak. Ała. Jakieś czachy we mnie latają. O, co ja tu widzę? Co moje oczy tu widzą? Malowanie do jakiejś broni, może do pulsonatora właśnie. Świetnie by było. Jak mogę to zdobyć? Którędy mam pójść, żeby to zdobyć? Może tak. Chyba tędy.
Musimy się ewakuować!
No, ewakuujcie się, ja wam nie bronię, ale dajcie mi... Co?
Damy radę uciec.
No, zdobyto skórkę do naszej aktualnie ulubionej broni. Akcelerator. Nie tak. X. Koszmar. Może być.
Mejkrowie, chrońcie nas!
Nie, nikt was nie chroni, tylko ja. Nie łudźcie się na jakieś szczęście. Idziemy przed siebie. Zbliżamy się do jamy. Jama smoka. To jest jama smoka? Chyba tak.
Ale to ładnie wygląda, no musicie przyznać, nie ma innej opcji. Zaraz minie minuta i będę mógł znowu używać moich wulgaryzmów. <laughs> Nie wiem, słyszałem gdzieś, że podobno po czwartej minucie można. Znaczy, żartuję, YouTube, żartuję. To jest family friendly content. A to, co teraz widzicie, to robimy po prostu sałatkę. Oj, nie nauczyliście się jeszcze, że to moja ulubiona broń? Jest tu coś? Taka duża, duża arena bez niczego? Na to wychodzi. Au! Au! Skąd ty do mnie? Czym ty jesteś? A, już wiem, czym jesteś. Dobra, jeszcze jeden, tak? Tylko może nie tą bronią, znaczy tą bronią, ale zmienił. O. O tak. Ty no, amunicja mi się kończy, ale ja tu się zbliżam do końca. Nie podoba mi się tu. Nie podoba mi się to. He, fajne. Okej. Trochę złota. Tu nic więcej nie ma? Nie. Au! Ale o! Właśnie. Ty mi dasz amunicję. A ty mi dasz życie? Nie, ty mi nie dasz życia. Trochę się obawiam tego, co nas tutaj zastanie.
Slayer zbliża się do mostu do Smoczej Woliery.
Tak jest, zbliżam się. Prawdę powiadasz. Ale ja bym chciał armor, bo ja wiem, że tutaj będzie gęsto. Wykryto kapliczkę, możemy ulepszyć po raz ostatni i mamy jeszcze, znaleziono kodeks koszary strażników. Przeczytajmy. Miejsca koszary strażników. Zbudowane na szczycie szczątków tytanicznych szkieletów przodków wznosi się Kantoch, siostrzane miasto Exulti, znane ze szkolenia najbardziej zaciekłych legionów strażniczych wojowników. W samym jego sercu wysokie koszary strażników sięgają nieboskłonu, stanowiąc dom dla poważnej enklawy Argentu, gdzie spotykają się strażnicze klany. Po drugiej stronie doliny góruje z kolei Drakhelm, na szczycie którego zauważyć można olbrzymią czaszkę przodków, a który stanowi miejsce hodowli i szkolenia smoków. Chcąc dotrzeć do Kantoch, strażnicy muszą wyruszyć na niebezpieczną pielgrzymkę przez góry, gdzie przechodzą wymagające próby, w których udowadniają swoją wytrwałość. Tylko najbardziej zasłużeni z rycerzy mogą następnie dostąpić honoru nawiązania więzi ze smokiem i dołączenia do elitarnych szeregów zakonu Aerum, jednostek dosiadających ich w bitwach. Czyli zbliżamy się ewidentnie do smoków jakichś. No w sumie smocza jama.
Ale ulepszmy przed tym. Tu jest G, użyj. Za mało waluty. Ale jakbym na przykład ulepszył to, tam może być, to się może przydać, bo... Co tu mamy następne? Runiczny cios. Ciosy wręcz będą zapewniać doładowanie i utrzymanie ładunku. Okej, a tutaj z każdym oddanym strzałem wystrzeliwuje więcej pocisków na większym obszarze. Młynek. No brzmi to fajnie. Przytrzymaj, by kupić. No to kupmy. Tak, runiczna czaszka. A to 2 kosztuje. O, czuję się lekko oszukany. A tych rzeczy nie mogę. Za mało. A co tu jest? Rzut tarczą sprawia, że odbija się ona w kierunku pobliskich wrogów. Fajne. A tutaj mamy zwiększa obrażenia. Koszt. O, trochę dałem dupy w takim razie, ale jak to się robiło? A, tak. Rozdrabniacz. Tutaj mamy pulweryzator, czyli tak i tak. Dobra. Najpierw spróbujmy z tego. I co to jest? Czy to jest skorpion mózg? Nie, to jest coś... Fuj. To ewidentnie boss. Czempioni. Czempion posiada złoty pancerz sprawiający, że odnosi niższe obrażenia od twojej broni. Parowanie ataków piekielnego wyładowania będzie powodować kumulację ogłuszenia. Kiedy wskaźnik ogłuszenia jest pełny, możesz zadać wysokie obrażenia, czyli muszę parować i dopiero wtedy będę go napierdzielał. Okej. Czy to jest ogłuszenie? Chyba tak. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Wal go na łeb. A, muszę tak chyba. Dobra, trochę zepsułem. Trzymajmy się na dystans. I teraz hop. Raz. Dwa. Jeszcze tak z 3 razy. Hop. Hop. Dobra. Jeszcze raz. Nie strzelaj we mnie, odczep się. Dobra, raz. Dwa. Już? Nie, jeszcze. Jeszcze raz. Dobra. Walimy go na łeb. To nic nie dało. Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dziwactwo czempion. No jest dziwny straszliwie. W sumie to w chuj. No, dawaj. 3 naraz. Świetnie. Dobra. Egzekucja. O! Wyrwij mu łeb. Albo go odetnij. O! No albo go... Dziwactwo padło. Dostaliśmy osiągnięcie. Zabij dziwactwo czempiona.
Woliera otwarta. Oczyścić platformę Slayera.
No dobra. I rozdział ukończony. Koszary strażników, podsumowanie, złoto. 3 nie zebraliśmy tylko. 2 rubiny. No rubiny trzeba zbierać, trzeba się o nie postarać, bo one są drogocenne. Demoniczna esencja zdobyta, sekrety 6 na 6. No tutaj nam poszło zdecydowanie lepiej niż w tamtej misji. Tam byłem za bardzo podjarany tytanami. Zabawka też jest. Okej. Oj! <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Święte miasto. Święte miasto Aratum. Książę Karazak zbliża się do serca Argentu. Okej. My też się do niego zbliżamy. Jakby nie patrzeć. O kurde! O, jakie bydle! Wielkie. No, majestatyczny to jest. I ma karabiny zamontowane już. Ho, ho, ho. O tak. O tak.
Silniki włączone.
Czyli dzisiaj sobie polatamy. Ostatnio tytani, teraz latamy. No coraz lepiej to wygląda. Damn. Wygląda to nieźle. Przeleć przez smoczą jamę, aby aktywować dopalenie. Dopalacz.
Okej. Nie no, tak chillowo tu. Przytrzymaj E, aby szybko zwiększyć pułap. No dobra. Na pewno o tym zapomnę, ale... Ogólnie z takimi levelami w grach tego typu mam problem, że to się bardzo szybko nudzi, ale... Jak, no, Kolosy też bałem się, że to będzie nudne, ale dało mi to dziwnie dużo satysfakcji. Przytrzymaj Q, aby szybko obniżyć pułap. No dobra. Przytrzymaj, by wystrzelić ze swojego... A, no dobra. No, bo to latanie jest takie... No trzymam... Dziwnie to wygląda. Musiałbym tak ruszać przy okazji, to trochę lepiej to wygląda. No ale dobra. Lećmy przed siebie. Co to? Tryb szturmu. Naciśnij i przytrzymaj, aby namierzyć cel w trybie szturmu. W trybie szturmu naciśnij spację wraz z odpowiednim kierunkiem, aby wykonać unik. Okej. Unikaj zielonych ładunków piekielnego wyładowania, aby aktywować idealny unik, który wzmocni twoje autodziało. Czyli jak z kolosem. Smok może wykonywać uniki w górę, w dół, w lewo, w prawo. No klasycznie. Dobra. Czyli coś takiego, tak? A, uniki. Kontrol? O! O! Ho, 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 ho! O, ho. Narzygałem mu do mordy. Narzygaj do mordy challenge. Wybuch. Dobra, jest ich więcej tam. No to sterowanie jest okropne jednak, wiecie? Tarcze energetyczne. Demoniczne wieżyczki dysponują tarczą energetyczną, której nie można uszkodzić standardowym ostrzałem z autodziała. Idealny unik wzmacnia twoje autodziało o naboje plazmowe, które są w stanie zniszczyć takie tarcze. Kiedy tarcze energetyczne ulegną zniszczeniu, wieżyczka może zostać rozjebana. Dobra. A, czyli muszę robić tak. Au. Nie rozumiem. Czekaj, żeby... Co? Nie. Nie kleję. Co? Co? Nie rozumiem. No, przytrzymaj, aby aktywować tryb szturmu.
No coś takiego mam robić, ale... No i co? Co w związku z tym? Nie no, nie czaję. Samouczki? Blokowanie tarczą, demony Atlanta, smok. Tryb szturmu, unik. Tarcze energetyczne. Demoniczne wieżyczki dysponują tarczą, której nie można uszkodzić. Standardowym ostrzałem. Idealny unik wzmacnia twoje... Okej? Kiedy tarcze No dobra, ale... A, rozumiem. Chyba. Albo i nie rozumiem. Nie no, nie czaję kompletnie. No kurwa mać. Już mi <laughs> się to nie podoba. A, no chyba uszkodziłem teraz, tak? Czy nie? Nie wiem, ja zaraz umrę i tak, ale... Okej, zniszcz czołgi, ale... Oj, nie podoba mi się to, wiecie? A, teraz mi się udało za pierwszym razem. No nie czaję tego kompletnie, <laughs> jak mam być szczery. Ale niech będzie. Aha, no teraz mi nagle wszystko wychodzi, tak? A, no dobra. Ostatnia też będzie pewnie <laughs> ciężka. Aha. No to może do góry? Ała, no. Ale, no nie... A, ale mnie to wybiło z rytmu, wiecie? To było naprawdę fajne do momentu, w którym nie muszę... Nie... No. No dobra, no. Jaki to jest idealny unik dla nich? No to nie był idealny. To też nie był idealny. To też nie był idealny, tak?
Nie czaję kompletnie. Ojejku, Bethesda, co wyście odpierdolili teraz? No, <laughs> ho, ho, ho. Czekajcie, muszę... O, muszę sobie chwilę polatać, bo... Aż mnie już... Nie podoba mi się to. No. No i to nie był idealny, tak? To teraz? No. Zaraz zginę. No, o kurwa mać. Przytrzymaj, aby aktywować w trybie szturmu, użyj uników. Ale gdzie jest ten kierunek? Gdzie jest ten kierunek pokazany? Bo... A, on się tak niby podświetla, ale... Dobra. Teraz rozumiem, ale to... Czyli tak. Aha, ale... Dobra, jestem głupi, zapomnijmy o tym. Znaczy... Bez... <laughs> Kurwa, o, jak jestem głupi. Boże. Dopalanie autodziału. Używanie autodziała podczas korzystania z dopalania zwiększy jego szybkostrzelność. Ściga piekielne statki, korzystając z dopalenia, aby je zniszczyć i zyskać złoto. Okej. Daj się zniszczyć. Daj się zniszczyć. Dobra, dawaj złoto. Potrzebuję go. Na gwałt. Nie żeby gwałcić oczywiście. Po prostu bardzo dużo go potrzebuję. <laughs> Kurde, co ja mówię? O, jakieś żebra. Kontrol. Co się dzieje? A, wylądowałem. I już? Tyle? Łe. No, przez pół odcinka próbowałem rozkminić działanie tarczy, co nie jest takie oczywiste dla mnie. H? A, tędy. A. No dobra, to ma sens. Otworzyliśmy jakąś bramę. A, i nasz smok mógł wylądować w środku. Wchodzimy teraz na niego. G. I co teraz? I dalej lecimy.
Nowiku, Slayer jest w drodze.
Tryb szturmu aktywny.
O. Wygląda to epicko, ale experience jest chujowy. Jakieś miasto nam płonie. Ukończono, dotrzyj.
Pole siłowe wokół głównej katedry. Demony przyzwały barierę, kiedy się pojawiliśmy. Współrzędne artefaktu są w mieście.
Dobra, musimy zniszczyć piekielne lotniskowce. Lecimy. Jak mam to zniszczyć? Piekielne lotniskowce można niszczyć wyłącznie od wewnątrz. Aby odblokować strefę lądowania, musisz zniszczyć wszystkie baterie szturmowe oraz chronione osłoną działo główne. Eliminacja baterii szturmowych spowoduje dezaktywację osłony działa. Po zniszczeniu działa ujawnione zostanie strefa lądowania. No dobra. Czyli robimy to samo co... A, to wtedy. Dobra, czyli tak. Okej. Tu jest to działo główne. A, źle to zrobiłem. O! Jakie to jest szybkie, nie! W złą stronę. Ała? Nie! Już wiem, o co chodzi, ale klikam w drugą stronę niż powinienem. O, teraz. Ała. Dobra, i strefa lądowania. Daj mi ją. To jest strefa lądowania? Nie wiem, czy to jest strefa lądowania, ale... Lotniskowiec zniszczony, tak? Dobra, świetnie. Gdzie jest kolejny? A, to jest strefa lądowania. I co ja tu mam zrobić? Kontrol. No dziwne to jest. Średnie. Pierwszy mój zarzut do tego.
Oznaczyć silniki na piekielnym statku.
A, ja teraz muszę każdy z tych statków rozwalić. O cholera. Oj, oj, oj. Cześć, przyjemniaczku. Dlaczego jesteś taki tłusty? Coś się stało? Dobra. Dobra, dobra. Czyli muszę tak każdy statek niszczyć i na każdym będzie... No. Not funny, funny. Ale niech będzie. O! Nie strasz mnie, kolego. Dobra. Armor. Lecimy na nich.
Dobra. Ten sprint powinien się sam załączać. Chyba jest taka opcja nawet. Dobra. Nie ma go. Jeszcze jego pomiot szatański. Ewidentnie. O, tu jest ta. To nie ładuje tego. Tym. Hop. Dobra. Jeszcze jeden. Hop. Dobra. Tak, tutaj mamy kapliczkę, ale ja nie mam pieniędzy. Ale tam są pieniądze. Dobra, czyli musimy wejść tu. Zeskoczyć tu. Ty chyba nie żyjesz, niestety. I wejść tu. O, tajny obszar. Tak, tak, spłonie, spłonie. Razem z wami. I tutaj mamy. O tak, pieniądze. Świetnie, będzie na ulepszenie. Seta. Może tą tarczę bym ulepszył, bo ona... Oj, tam jest jeszcze... Co, mam tu wskoczyć do wody? Aha. Pływamy sobie. Bo czemu by nie? Cześć. Wszystko w porządku? To jest moje. Dobra. Rozwalmy. I chodźmy do tej kapliczki. Tu jest kapliczka. Użyj. Do walki wręcz. Zwiększa obrażenia finalnego. Tak. Tutaj będzie... A, bo to już mamy, tak? To już mamy. A to jest zablokowane, ale tutaj sparowanie ataku piekielnego wyładowania przyspieszy regenerację ładunku wręcz. A tu mamy rzut tarczą w tarcze energetyczne sprawia, że odbija się ona w kierunku pobliskich wrogów. No jest ich trochę zawsze, to może ja się staram rzucać tą tarczą, bo broń... Którąś z tych sobie jeszcze ulepszymy, ale ulepszymy to. Przytrzymaj, by kupić. Przepięcie zdobyto. Dobra, i tutaj... I tutaj... A, tego nie mogę, ale mogę... Co to jest? Rozdrabniacz. To jest ten karabinek. No to on jest nawet. Trafienia demonom rzutem tarczą, R sparowane, ataku wyładowania i powoduje detonację poduszki na igły.
Czyli ja tym strzelam. A, jak go nafaszeruję, to on wtedy wybucha razem z tym, albo wystrzelony z rozdrabniacza pociski, które trafią demona, spowodują znajdujące się pod wpływem efektu atak. To lepsze, ale nie chcę chyba. Ja z tego mało korzystam w sumie. A tu dalej jest co? Zwiększenie i zadziory. Czy ulepszamy? Nie, nie ulepszamy, zostawmy sobie na razie. I tak już dużo zrobiliśmy w tym odcinku. Trochę się zbłaźniłem, ale to standardowo. Bardzo chciałbym wam podziękować za towarzyszenie w tej przygodzie. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia komentarza, łapki w górę. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Dooma. Trzymajcie się. Cześć!